Także słuchajcie, możecie cały czas głosować, a my czekamy na wyniki.
Dobra, równo, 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 równo.
Jak ci poszło? Ja myślę, że ci poszło dobrze.
Równo, równo, no i zielone.
Dobrze, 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 no.
Nice.
Łapeczki tutaj sobie Fausti pięknie czekają, ale jak na razie ci idzie dobrze.
Tak, tak.
Więc ja zaproszę hejtera numer 2, który może to zmienić.
Zapraszam.
Czy w twoim odczuciu czujesz się być fair wobec ludzi, z jednej strony biorąc współprace kosmetyczne, a z drugiej tak pospolicie mówiąc o Izoteku i czy nie wydaje ci się trochę to takim fałszywym budowaniem narracji?
Okej, przy terapii izotekiem mega ważna jest dodatkowa pielęgnacja. Kto brał, ten wie i tylko te osoby mogą potwierdzić, że to jest mega ważne, że trzeba dbać o właśnie nawilżenie skóry i o inne jakieś tam rzeczy. I branie tej współpracy z tą firmą było celowe, żeby właśnie pokazać ludziom, że przy terapii jakiejkolwiek farmakologicznej związanej z trądzikiem i tak dalej, że trzeba właśnie dodatkowo wspierać się pielęgnacją. To jest mega, mega ważne.
To...
Jezus, 20 sekund to jest mega mało, mega. Zobaczmy.
A oto są, słuchajcie, odpowiedzi.